Czy potrafisz korzystać z wolnego, nie czując poczucia winy? Gdy pojawiła się wizja miesiąca poza domem, założyłam sobie, że przeczytam kilka książek, zrobię 2 kursy oraz przede wszystkim poćwiczę malowanie i rysowanie. Po pierwszych dniach, gdy już osiadłam tutaj w ośrodku, to przycisnęłam z tymi tematami i przyszła migrena, która powaliła mnie na 2 dni. Nie mogłam robić nic więcej, jak tylko leżeć w łóżku. Żeby nie leżeć tylko w tym łóżku i z niego wyjść, to pomyślałam, że okej, mogę iść poukładać puzzle i w tym czasie będę słuchać kursu. Co niestety nie było takie łatwe, bo puzzle wymagają dużej koncentracji, więc albo mogłam skoncentrować się na puzzlach, albo na kursie. Zamieniłam więc treści kursowe na treści rozrywkowe do układania puzli i przez to przypadkowe osoby myślą, że odczuwam taką ogromną radość, gdy znajduję jakiś pasujący element, że muszą mnie aż o to pytać. Wtedy im tłumaczę, że no nie, po prostu słucham czegoś innego i z tego się śmieję, ale domyślam się, że wyglądam dość dziwnie. Ale nie o tym. Wczoraj poczułam wolność i radość. Takie uczucia, które nie towarzyszyły mi od wielu lat. Takie prawdziwe, takie, że w końcu to czujesz. Bawiłam się świetnie podczas grania w badmintona, pomimo tego, że nie miałam w ogóle kondycji, ale i tak się świetnie bawiłam. Gdy się rozciągałam i zobaczyłam, że moje ciało jeszcze pamięta, że ja potrafię się rozciągać, albo gdy nagrywałam wideo i w ogóle nie zwracałam uwagi na przechodniów. Po prostu się tym bawiłam. I z tej ekscytacji, tej radości północy nie przespałam. Podczas tego niespania zaplanowałam sobie, co ja to dzisiaj zrobię. To, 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 to i jeszcze to w międzyczasie. Ale w końcu wstałam rano, po kilku godzinach snu, ogarnęłam się i stwierdziłam, dobra, zacznijmy od wyjścia na kawę i wtedy pomyślimy, co dalej. Usiadłam na ławce, w słoneczku, słuchałam śpiewu ptaków i po prostu siedziałam i piłam kawę, która nie jest zbyt dobra tutaj, ale przynajmniej nie jest z papierowego kubka, bo sobie załatwiłam mój własny kubek. Słuchałam tego śpiewu ptaków, patrzyłam na zieloną trawkę i natchnęło mnie, okej, pochodźmy sobie po tej trawie, uziemię się trochę. Trawa była mokra, za to kamienie były już nagrzane od słońca. Po czym zobaczyłam, że w mule, w oczku wodnym coś się porusza. Myślałam na początku, że to rybki, ale okazało się, że to jaszczurki. Nawet nie wiedziałam, że jaszczurki mogą pod wodą żyć. I zaczęłam szukać jaszczurek. Naliczyłam chyba ich 6 i po raz kolejny Przypomniałam sobie, że właśnie to sprawia mi największą radość. Takie po prostu bycie i wymyślanie spontanicznie, co chcę teraz zrobić. I po prostu zatracenie się w tym, poczucie tego. Taka prawdziwa, dziecięca radość, że można robić to, co się chce. I tak właśnie pamiętam moje dzieciństwo w momentach, gdy miałam wolne, kiedy mogłam właśnie być i czuć naturę, czuć zabawę, czuć frajdę. Piękne uczucie. I cieszę się, że było mi dane doświadczyć go po raz kolejny w moim życiu i przypomnieć sobie, jak bardzo takie proste rzeczy w sprzyjających okolicznościach potrafią budować i dawać radość.